Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Days Gone'a. Zanim jednak zacznę, nie bez powodu będę wcinał tego słodziaka. I w trakcie wcinania coś wam powiem. Otóż Montesnack, moi drodzy, robi konkurs i y, motyw jest taki, że musicie wejść na stronę, która jest w opisie tego filmu i ogarnąć, o co chodzi, bo można wygrać zarąbiste komputery. Tak teraz, nie przedłużając, miłego oglądania. <laughs> Mam nadzieję, że ostatnie odcinki wam się podobały. Eee, piszcie komentarze, czy chcielibyście jeszcze więcej. O, tu możemy złom zebrać. I powiem wam szczerze, bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Nie wiem, jak długo dam radę zagrać, bo wiele, wiele, wiele rzeczy jest na głowie, ale na chwilę obecną gierka mi się mega podoba. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Dobra. Wbijamy wyżej. Uuu! Cześć dzieci!
Dziesiątkę.
Ktoś tu ma zeza?
Mam cię.
Leży. E, aha, chciałem tylko też podkreślić, że już nie mamy amunicji. Zajebiście, tylko jedną mamy brytą. Jedną, a jedną ammo. A nie jestem w stanie wytworzyć amunicji albo coś. Odłącz tłumik tylko, a tutaj... No nie, nie jestem w stanie wytworzyć amunicji. Co, pogięło cię? Weźmy ten baseball, ten baseball jest lepszy. A, tu jest wejście na dach, tego byśmy nie chcieli, bo warsztat, na którym stoimy, to jest ten warsztat, do którego musimy się dostać. I to tu może, może się znajdywać pompa paliwowa i tutaj chyba jest wejście. Żeby to wejście się źle nie skończyło. Okej, już za późno. Mamy jednego małego gnoja. No i co? Uuu! Uuu! Ty mała gnido! Leczenie. Jeszcze jedno leczenie. Dziękuję, stówka. Ty, skoczliwy skurczybyku. Musimy zbierać... O! O, jak fajnie. Co tu się stanęło? Coś się chyba nie chciało załadować. Bywa i tak. Teraz pytanie, czy to jest mój internet? Ale przynajmniej widzę, co jest interaktywne. To jest interaktywne. Ale nie wiem, jak to jest... <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje teraz. Okej. Zdarza się. Tyle mogę powiedzieć, że się zdarza. Ale to może być moja wina internetu, bo coś mi dzisiaj rzeczywiście szwankuje. Więc póki co chodzimy przez czary mary hokus pokus nie wiadomo gdzie. Ale dzięki temu wiemy, że pompa paliwa. Ja nie wiem, przez co przechodzę, wiecie, o co chodzi teraz.
Jesteśmy w pomieszczeniu, które jest dla mnie kompletnie, kompletnie nie do ogarnięcia. I teoretycznie nigdzie tu nie mogę przejść. Może tędy jest przejście. O, jest tędy przejście. Ciekawe jestem, jak naprawdę wygląda to, to miejsce. O, mam amunicję. Ile? osiem amunicji do pistoletu, siedem do strzelby. Zajebiście. Tu jest jakaś kartka. Szukam szałowego faceta. Okej. Nie wiem, co to może znaczyć. <laughs> A śmiesznie tak się...
Mam cię.
Śmiesznie tak się gra. Jest totalnie bez sensu, ale...
Gdzieś tu musi być pompa paliwowa.
To jest wina, wina mojego internetu na sto procent. No nie zaplanowaliby czegoś takiego, <laughs> dajcie spokój. Okej. Tu będzie pompa paliwowa. <laughs> Powiem wam, to jest teraz ułatwione. Ale mi się pobagowało. I coś jeszcze jest. A, to był tłumik do broni specjalnej. Tu coś jest. To, to jest złom chyba, czy nie? Czy to jest to? Ta, to był złom i nafta. Um, to też jest złom. A, czy może być tak, że... A, tutaj coś jest. To jest tylko szmata, no. Problem jest teraz tylko taki, że my tego nie widzimy. Czego potrzebuję. Ale widzę na minimapie, że... O, okej. Z czegoś wykręcamy, nie, nie wiem z czego.
Boozer, jesteś tam?
<laughs>
Znalazłem tę część. Ruszam teraz na autostradę.
Okej. Nasz ziomek coś tutaj zepsuł.
Wieczyści. Boozer.
Jazda, jazda, jazda. Jakoś tędy się szło.
Buzman? Cholera.
Tędy. Którędy mam wyjść? Nie wiem, gdzie jest wyjście. Tędy? Tędy. Jazda. Nasz ziombel się...
Trzymaj się, Buzman, już pędzę.
Już pędzę, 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 pędzę.
O kurwa!
Co?
Wieczyści.
Skąd wiemy?
Słyszę ich.
Skąd on to wie? Uuu. Uuu.
Te tatuaże to martwe symbole martwych ludzi!
Uuu.
Martwe symbole zagubionych!
Oni przypominają mi ziomków z Wiedźmina, nie wiem czy wam też.
Złaście ze mnie! Jebane sukinsyny! Motorowcu! Musisz się ukorzyć, motorowcu, bo jesteś zagubiony, a my odnalezieni.
No. Są podobni do... Jestem zagubiony, my odnalezieni.
Ścieżkę, bracie, ścieżkę! Pokażemy ci.
Definitywnie to jest to.
Jesteś odnaleziony!
Ścieżka.
Jesteś zagubiony!
Ścieżka.
Zagubiony!
Ukosz się! Ukosz!
Okej.
Ścieżka, bracie! Ścieżka!
A no czasu nie ma. Odsłonę. Możesz ukryć się za przeszkodą, kucając za nią. Naciśnij kółko, żeby włączyć lub wyłączyć przykucnięcie. Okej, trzeba się śpieszyć, bo nam go zaraz zabiją.
Czyści. Kurwa mać.
E, celując przy użyciu L dwa, naciśnij X, żeby zmienić ramię.
Nareszcie. Hej! Tutaj! Sukinsyny, zostawcie go! Wieczyste dupki! Chodźcie tu! Dawaj, dawaj, dawaj! Mogłem to przewidzieć.
Leżą? Leży. Leży? Leży.
Pierdolone skurwysyny,
Buzę.
Co z naszym ziomkiem?
zabiję ich wszystkich! Co do jednego, kurwa!
Buzę, chodź.
Oj.
O mój Boże.
O kurwa.
Nie fajną ma tą rękę.
Chodź, pomogę ci.
Nie dam rady.
Nie, nie, nie dasz. No już, wstawaj.
Ajajaj.
Jebani wieczyści.
Musimy zjeżdżać, kolego.
A to tak, jakby na mnie czekali czy coś, kurwa!
Co się dzieje?
Nie widziałem, a potem, a potem mnie dorwali.
Oj, wcisnął.
Moja ręka.
Nie patrz na nią.
Kurde, moja ręka.
Serio mówię, nie patrz na nią.
Tylko Boże!
Nie patrz na nią. Wsiadaj na motocykl.
A teraz ma odwinięty rękaw, a wcześniej nie miał, a nie miał odwiniętego rękawu. Ale niech będzie.
Siedź, Jebani wieczyści!
Okej. Wykorzystaj osłonę, żeby chronić się przed strzałami wrogów. Po uda- Zdobyto trofeum. To tylko draśnięcie. Wykonać kombinację ciosów w zwarciu. Na, na taką... Stuknij ponownie R dwa, żeby wykonać serię ciosów. Taranowanie skutecz... skutkuje uszkodzeniami twojego motocykla. Następna wskazówka. Żeby oddać strzał z broni, wyceluj przy użyciu L dwa, a następnie stuknij R dwa. Przytrzymaj lewą strzałkę, żeby się wyleczyć. No ewidentnie coś mam z internetem dzisiaj, bo ładowanie trwa dosyć długo i nasz warsztat był magicznym warsztatem. Więc wydaje mi się, coś, coś, coś tu może być na rzeczy, wam powiem. Dobra, wrócę do was, jak już się to załaduje.
Myślałem, że już po nas.
Tak, włączyłem napisy.
Hej, może zaczekasz tu chwilkę, a ja sprawdzę, czy wszystko gra.
Przydadzą się chyba, nie?
Chrzanić to. Tam jest łóżko, które mnie wzywa.
Hm. Ale mimika tych postaci jest całkiem
Dobra, wygląda tak samo jak wcześniej.
Co?
spoko.
Nie ma tu nic do zwinięcia. Ja tylko odpowiem na wezwanie.
A, dzięki Bogu.
Poczekaj, zgarnę motocykl i poszukam ci opatrunku.
No ma niefajną tą rękę, no.
Poradzisz sobie?
Ta.
Dobrze. Podjadę do tego punktu Niro. Powinni mieć jakieś sterylne bandaże i środki przeciwbólowe.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie zostawiaj tam mojej maszyny.
Nie, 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 nie. Ja tam pójdę. Znaczy się pieszo, póki jest jasno.
Hej, mam trochę amunicji, jeśli potrzebujesz. Jest w skrzynce przy drzwiach.
Dzięki.
Hej, nie ruszaj mojej strzelby.
E, Boozer. No dobra.
Co?
Dzie-
Trzymaj.
Dziwne, takie...
Dzięki, bracie. Po prostu czuję się bez niej nagi.
A... No bez sensu byłoby go zostawić bez broni, mordo. A on się nazywa Boozer. Ostatnio pomyliłem jego imię w ostatnim odcinku. To jest Boozer. Dobra, mamy amunicję. Szafa na broń. Bier to. Eee... I co? Mamy boczną, dostępna jedna, specjalna, ale rozumiem, że to jest takie przetestowane. Kusza! Nice! Wyposaż. Tak. Eee, boczna. No i to mamy. Nie wiem, co to znaczy C zero min, ale okej. Możliwe, że po prostu nie mamy... A, mogę też tutaj tak sterować. Podstawowa, brak przeładowanej broni. No dobra. dziewięć milimetrów i kusza. Kuszy jestem bardzo ciekaw. Lubię bardzo skrytobójstwo. Jest zajebiste moim zdaniem. Mamy ją, mamy ją na plecach, jest okej. E, amunicja jeszcze. Mam nadzieję, że do kuszy też się znajdzie. I myślę, że możemy też go oszwabić trochę niefajnie, ale możemy go oszwabić z czegokolwiek, co tu jeszcze będzie leżało, bo... O ile będzie cokolwiek leżało, bo przed chwilą powiedział, że to tutaj niczego nie ma. Ale ma kuskę, cwaniak, patrz go. Se zagrzewa. W ogóle fajna miejscowa, kurde, piękna. Ten tu się wije. <laughs> Jak tą nogą wywija. <laughs> On wygląda jak ta laska w Titaniku, którą mam namalować. <laughs> Troszkę zgryzma, dziwne, ale okej. Um, zajebista miejscowa, spójrzcie w ogóle dookoła, jak to jest pięknie. Ja bardzo, ale to bardzo lubię takie klimaty. O kurczaczki pieczone. No. Piękna sprawa. Dobra, schodzimy na dół.
Cholera, Boozer. Z twoją ręką nie jest dobrze.
No nie jest.
Kurwa mać. Muszę znaleźć coś na jego rękę.
Strasznie klną. Bardzo brzydko mówicie, bardzo. Nieładnie tak przeklinać. Co my tu jeszcze mamy? Max, czego mam max? Nafty. To mogę sobie wytworzyć teoretycznie e, mołotowy wytwórz. A, butelki po piwie nie mam. Szmat cztery, naft pięć, butelek po piwie potrzeba nam więcej. E, co z tą kuszą? Bełty, tworzenie. Cedrowe gałęzie muszę zbierać, żeby bełty tworzyć. Okej.
A teoretycznie mam sześć bełtów. No, a spróbujemy potem na jakimś, na jakimś zombiaku to zrobić. Tu mamy jeszcze kolejną pałkę, nie wiem po co. A, a nasza ma ile procent? dziewięćdziesiąt. No to możemy go zamienić na setkę. Spoko. To jest mądra decyzja. Czy coś tu się jeszcze znajduje? Chyba nie. W ogóle mogę sobie ten, o, ten tryb, yy, chciałem powiedzieć szpiega, ten tryb węszenia, że tak powiem, włączyć. Tu była butelka, ale weźmy to jeszcze raz od tej strony. Okej, no i teraz mogę sobie takiego na przykład mołotowa jednego stworzyć. Pięknie, a tylko jednego niestety. I wezmę sobie drewnianą pałkę. Poszukajmy tu jeszcze niektórych rzeczy, bo warto, warto robić ten research, bo no na tym polegają, moi drodzy, postapo. No, trzeba dbać o to, żeby wszystko mieć, bo, bo tylko to nas może uratować. Mając bardzo wiele amunicji, bandaży i wszelkich tego typu innych rzeczy, jesteśmy w stanie się wybronić. No przedtem, ja nie wiem, jak sami pamiętacie, w ostatnio w tunelu jak się zesrałem, bo mi wyskakiwały tam zombiaki. No nie miałem na przykład... O, możemy już też pi-, piąty wziąć, bo nam jednego, jeden zużyliśmy. Nie, nie miałem amunicji, nie? I musiałem, musiałem sobie jakoś tam po omacku radzić i nie wyszło mi to na dobrze, bo dostałem bardzo po mordzie od tych zombiaków, co spowodowało, że musiałem używać bandaże. Bandaże potem mi nie zostało dużo i musiałem ich oszczędzać. Więc na tym to polega, trzeba na to bardzo uważać. Czy ja to mogę zebrać? Tak myślałem. Tak się rzuciło w oko ten krzaczek. Lilia filadelfijska. Okej. Pewnie jakieś leczenie czy inne kwestie. Naciśnij trzeba sprintem używając kont... Okej. Tam są jeszcze jakieś rzeczy. Złom jeszcze tu mogę zebrać. Okej, to jeszcze dużo rzeczy mnie ominęło. Muszę częściej ten tryb włączyć, bo tego po prostu nie widać, co tu jeszcze jest do zebrania. Tu jeszcze były jakieś magiczne trójkąciki. Tu coś leży. Baseball, ale coś tutaj jeszcze. A tam coś leży. Pewnie to jest ten krzaczek do zebrania. Dobrze mówię? Dobrze mówię. I cóż to jest? Czarna porzeczka, czyli pewnie możemy to zeżreć i mamy gastrubę lepszą. Eee, w sensie gastro zaspokojone. Paliwo z tego, co już widziałem wcześniej, muszę iść z tym prosto do motocyklu.
Benzyna.
Nie jestem w stanie jej skryć. Całkiem możliwe, znaczy mądre. Gdy przejdziesz kanister z paliwem, to przytrzymaj L dwa, żeby wycelować i stuknij R dwa, żeby coś tam, coś tam. Eee, tyle, że gdzie są nasze motocykle, bo nie pamiętam, gdzie było wyjście. Tam jest wskaźnik, tu jest wyjście chyba i tu jest też motocykl, proszę bardzo. Czy ja jestem w stanie mu dolać? Chyba nie ma potrzeby. Bo jest nawet napisane, że... A co to znaczy, że jest y, taka... A, piechotą miałem iść. Nie zakazał mi wziąć motocykl, okej, już rozumiem. Tworzenie bełtów. Możesz pozyskać nowe bełty do kuszy, tworząc je z cedrowych gałęzi. Zrobisz drewniany, y, zrobisz drewniany promień, natomiast ze złomu grot. Połącz oba elementy w kole przetrwania i rozwijając kategorię kuszy, tworz bełty. Dobra, czyli to jest ten cedr, tak? Tak, czyli takie jasne drzewka. Dobra, no to teraz możemy sobie bełt wykonać.
Jeden. A, tylko jeden. Czyli jak podnoszę gałąź, to tylko jedną biorę, a nie dziesięć od razu. No niech będzie. Niech będzie.
Co jest, kurde?
Co to było?
Boozer, nie śpisz?
Coś tam chodzi.
No, co tam?
Właśnie widziałem, jak ktoś kręci się koło kryjówki.
Jazda, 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 jazda.
Że co? Co tam robi?
Czemu nie mogę wziąć broni?
Nie wiem. Pójdę za nim. Sprawdzę, czy jest ich więcej. Biegam bez odbioru.
Coś leży po prawej stronie, nie wiem co to jest. Może zombiak. Ale co ten robi? Leć za nim. Kondycja wyczerpana. No to było tyle chlać. Halo. I leczenie. Okej. Miałem dwadzieścia pięć procent, nie wiem czemu. Biegnij za tym osłem. O, tam jest ich w tle więcej.
To ja do cholery, nie strzelaj!
Oznaczenie z ukrycia. Mm, użyj lornetki przy pomocy tego nacisku. Blablabla. To już wiem, to już robiłem. To już wiem, to już wiem. Celowanie, odpalanie. Na bełty, wystrzel-, na, na bełty wystrzelone z kuszy działa grawitacja, przez co lecąc coraz bardziej odpadają, opadają. Kiedy strzelasz do czegoś znajdującego się daleko, celuj nieco wyżej, żeby mieć pewność, że trafisz. Dobra. Nie no, broń... Wolę jednak to. A nie słyszymy, co mówią. Coś gadają.
I co znalazłeś?
O.
Tak jak mówiłem, ci włóczędzy, których widzieliśmy na jednym motocyklu, zaszyli się tu niedaleko.
Ta, co ty nie powiesz?
Dobra miejscówka to jakaś wieża strażnicza. Jest siatka i w ogóle. Możemy ją zająć.
Kurde, zajebiście.
Jak się zrobi ciemno, wejdziemy tam, zajebiemy skurwieli, a potem się rozgościmy.
A, ale wiesz, że mają gnaty.
Jeden z nich jest chyba pokiereszowany. Damy sobie radę.
Tak? Pierdolcie się.
<laughs> Okej. Podsumował. No dobra. Mamy tych dwóch. Pewnie jest ich więcej, bo mówią w liczbie mnogiej. W sensie, wiadomo, mogą mówić w liczbie... Ktoś nas widział, czy mi się wydawało? Tam, mógł nas zobaczyć. Już coś tam krzyczał. Kto nas widzi? Może z drugiej strony ktoś. Tam są już zombiaki, widzę w tle. Mam nadzieję, że tam do nich nie podejdę. Niechcący. Powolutku trzeba to rozegrać. Jak będę szybko biegał, to mnie usłyszą.
A, widzę kolejnego już. Fuck, nie chcę otwierać. Dobra, a tam jeszcze jest kolejny. Świecił latarką. No podejdź tylko, chcę cię zobaczyć. Okej, mam go. Ja sobie zawsze lubię pierwszy zrobić zwiat, kto, gdzie, co i jak. A dopiero potem podbić. Ten tutaj się prosi o zabicie, ale może go zobaczyć ktoś, kto na niego patrzy. Bo to pewnie nie jest bez powodu w ten sposób rozegrane. Musimy bardzo powolutku tutaj sobie poradzić z tym w tych kwestiach. A jeśli tworzę bełt, to jeszcze jedno pytanie. Tworzę tylko jeden? Maksymalna pojemność, okej, to nie było tematu. A jeszcze drugi tam jest w tle. Ale widzę, że wszyscy są zwróceni w jedną stronę, co jest bardzo dziwne i bez sensu z ich strony. Oj, ktoś mnie widzi. Nie wiem kto, ale ktoś tu chyba mnie widzi i podejrzewa, bo mam czerwone, czerwony okrąg, tak jakby ktoś mnie widział. Ewidentnie z lewej strony za kamieniami ktoś mnie... Ale teraz też z przodu ktoś mnie tak jakby widział. Z przodu, z lewej, z prawej, Jezu, ile... Ktoś może iść tam za mną. Nie wiem, kto mnie przyuważył. Tego bym z chęcią zdjął. Będzie head?
Dostałem!
Kurde. No to mamy już przesrane. No to mamy już przesrane.
Nareszcie.
No ale już bez sensu jest używać y, kuszy. Miałem trochę jednak wyżej rzeczywiście. Ja nie wiedziałem, że aż tak to spada. Tu jest jeszcze jeden. O, ale był piękny head. Ciu, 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 ciu. Ciu. No szkoda, że tak to rozegrałem. W sensie spieprzyłem. Ale podchodzimy na blisko, to nie ma sensu. Mamy amunicję. I pozwolicie, że zgarnę sobie... Aha, nie mam już strzelby, zajebiście. Albo amunicję do strzelby. Będzie head? Prawie. No postrzelił kogoś, no nie od... To nie nowość. No tylko wyjdź, tylko wyjdź. Dobra. Troszkę ammo na niego poszło, ale nie jest źle. Możemy teoretycznie też zdjąć teraz tłumik, bo to nie ma sensu. Odłącz, bo szkoda mi go, szczerze mówiąc. Bo w tym momencie oni już wiedzą, że tu jestem, więc nie ma sensu się tak bardzo kryć z tym. Jestem do tej pory ciekaw, kto mnie tutaj przyuważył.
Ja to wezmę.
O, pierwszy bardzo. Szybki research, co my tu mamy? Szybkie przełączanie broni. Stuknij trójkąt, żeby szybko przełączyć się na broń podstawową. Przytrzymaj trójkąt, żeby szybko przełączyć się na broń specjalną. Dobra. I na czym ta broń polega? Co to jest? To jest jakiś... Yy... A to jest wiatrówa chyba, z tego co widzę. Teraz jestem ciekaw, czy po czasie, gdy długo mnie nie widzą, czy też yy, będą... Ajajajajaj, szkoda. Okej.
No po co strzelasz w kłody, ty ośle? Nie szkoda ci amunicji. Strasznie marnotrawisz, mordeczko, strasznie. Tamtego bym zdjął. A, czekajcie, y, trójkąt. Przytrzymać muszę, czy nie? Nie, nie muszę przytrzymać.
Nie ruszysz się, co?
A ten mnie nie widzi. Całkiem spoko, daleko, dalekosiężna broń. Szkoda mi strasznie na niego teraz amunicji. Tej zajebistej, mam tylko jeden ostatni nabój. Dobra, ten leży. A wy jesteście kim? Wy osły jedne. Patentowane. Dobra. Tu już ammo nie mamy, więc musimy sobie radzić z tego. No. To morderca! Dorwać bydlaka! Strasznie amunicję zużywam. No, jeszcze jeden. Musi się wychylić, bo... Dobra. Chyba wszyscy.
To już wszyscy. Musieli tu za nami przyjść.
No, nieładnie.
Sukinsyn. Wara od góry O'Leary.
Góra O'Leary.
Boozer, znalazłem ich obóz. Tylko kilku włóczęgów, którzy chcieli zająć nam kryjówkę.
Robimy research. Nie tacy włóczędzy.
A nie mówiłem? Pora pomyśleć o przeprowadzce na północ.
Najpierw trzeba ogarnąć ci łapę, potem pogadamy o ruszeniu w trasę.
Dokładnie.
Idę do motoru, bez odbioru.
Oj nie, mordeczko, jeszcze nie. Jeszcze nigdzie nie idziesz. Póki co będziesz teraz robił research. Motherfucker! Ale fajnie. W sensie szkoda, że nie udało mi się, zawsze się, zawsze mam tako, takie spięcie, że tak powiem, wewnątrz siebie, że chcę wszystko robić po skrytobójczemu. Jest to zajebista sprawa, bo można się fajnie pobawić. W tym przypadku mi to nie wyszło, no zorientowali się wcześniej, dlatego że gościu krzyknął DOSTAŁEM! Co jest zajebiście mądre i fajnie, że to w ten sposób działa, bo można, jeśli by tego nie zaprojektowali, to by tak nie było, szkoda by było wtedy.
Więcej nabojów.
A w tej sytuacji zajebista sprawa. No bo nie jest tak łatwo rzeczywiście zrobić tutaj misję y, skrytobójcy, która polegałaby na tym, żeby mnie nie zauważyli, a żeby wszystkich wyeliminować. Ciekaw jestem też, czy można ciało podnosić, żeby się nie podnie, nie podnie, nie połapali. Nie, nie można podnosić ciała. Szkoda, bo podnoszenie ciała jest fajnym elementem ukrywania trupów, co powoduje, że oni się nie kapną, że brakuje ich ludzi. Albo że ktoś ich teraz morduje. Moi drodzy, mm, to będzie wszystko w tym odcinku. Na tej fajnej misji skończymy. E, nasza mordeczka, jak sami widzicie, podjarana tym, e, tą udaną tutaj e, bójką. W tle zombiak. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć!